Kołobrzeg. Witam trenerów obu drużyn, trenera gości pana Piotra Tworka i trenera Polonii Igora Gałaszewskiego. Najpierw proszę o kilka słów od trenera gości.
Na wstępie chciałem złożyć ogromne życzenia dla władz klubu, dla piłkarzy, trenerów, obecnego trenera, byłych trenerów, byłych piłkarzy i wszystkich, wszystkich związanych z Polonią za, za tą y, wspaniałą rocznicę, sto pięciolecie klubu. To jest, to jest bogata historia, bogaty okres i, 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 i fajnie, że ten klub, klub zaczyna, zaczyna znów y, krokami zbliżać się do Ekstraklasy, czego gratuluję i życzę y, trenerowi Igorowi. Co do meczu, żal mi strasznie mojego zespołu, bo dzisiaj po, po ostatnim gwizdku i teraz w szatni chłopcy yy, no strasznie przeżyli to, to spotkanie. Robimy wszystko, mamy sytuację już trudną, bardzo trudną. Od dłuższego czasu nie możemy wygrać, wygrać meczu. Robimy różne, różne yy, i, i, i zmiany, i kombinacje taktyczne i, i staramy się ten impas przełamać. Nie wychodzi. No tak widać nam na razie jest pisane. Dwie bramki tak naprawdę to my sobie strzeliliśmy dzisiaj w tym meczu. Szkoda sytuacji Karola Żmijewskiego w pierwszej połowie, bo gdyby może, może wyrównanie padło w pierwszej połowie, to druga połowa by była, by była zupełnie inna. Druga bramka tak naprawdę podcięła nam skrzydła i, i, i zakończyła ten mecz. Gratuluję i, i, i jeszcze raz y, trenerowi dziękuję.
Dziękuję bardzo, trenerze.
No, trzeba przyznać, że spotkały się dwie drużyny, które y, miały, jak to się mówi, mankament. Y, nie wygrywały meczów, y, okupowały dolne y, miejsca w tabeli. Wiadomo, że to był ważny mecz dla, tak, tak jak dla nas, tak i dla y, Kotwicy. Y, wiedzieliśmy, że ten mecz no, musimy wygrać. Było widać na początku troszeczkę nerwowości, bo tak jak tutaj kolega wspomniał, bardzo dobrą analizę zrobiliśmy. Wiedzieliśmy, że są sytuacje, w których obrońcy popełniają błędy, trzeba tylko w odpowiednim momencie spresować i tak też się stało. Mieliśmy dwie, trzy sytuacje w zasadzie sprezentowane przez <clears throat> drużynę Kotwicy, gdzie mogliśmy już ten mecz rozstrzygnąć w pierwszej połówce. No, nie udało się, ale wierzyliśmy w to, że druga połowa będzie lepsza, bo zawsze tą drugą połowę gramy lepiej. Druga połowa, no to tak jak już kolega powiedział, no, po drugiej bramce, no, to już ten mecz w zasadzie był ułożony. Mieliśmy jeszcze swoje sytuacje. Szkoda też, że tego nie wykorzystaliśmy, ale dziękuję zawodnikom przede wszystkim za to, że stanęli na wysokości zadania, bo nie jest łatwo po dziewięciu kolejnych meczach bez zwycięstwa wygrać Było to spotkanie, ale dali radę, podnieśli się. Ja nadal wierzę w to, że ta drużyna może jeszcze do końca ligi zdobyć kilka punktów i ustabilizować to miejsce w tabeli, także dziękuję im przede wszystkim za zwycięstwo.
Dziękuję bardzo. Pytania?
Na samym początku gratulacje zwycięstwa, bo, bo już czekaliśmy na nie bardzo długo. Igor, takie szybkie pytanie. Co usłyszeliście od kibiców, że tak mocno was to zmotywowało do tego, żeby dzisiaj walczyć o te trzy punkty ze zdwojoną mocą?
Znaczy, to nie jest tak, że od kibiców usłyszeliśmy, tak? Bo to, co tutaj było spotkanie z kibicami, to do drużyny nie wypłynęło, tak? Bo to były y, sprawy i pytania kierowane pod, y, y, do osób y, zarządzających tym klubem i bezpośrednio do mnie. Także zawodnicy starali się wykonać swoją pracę. Tak jak w każdym meczu do tej pory się nie udawało, byliśmy nieskuteczni. W tym meczu wykorzystaliśmy swoje sytuacje, które się nadarzyły, dlatego przechyliliśmy szalę zwycięstwa na swoją korzyść.
Dziękuję bardzo.
Dzień dobry, Kamil Czerzalski z Portalu Efektu. Ja również gratuluję trenerowi Gołaszewskiemu zwycięstwa po tej przerwie, no ale no, faktem jest, że drużyna też no, nadal ma problemy ze, ze stwarzaniem sytuacji dogodnych do zdobywania bramek, więc pytanie, czy, czy w kolejnych meczach tutaj można liczyć na poprawę, no bo być może inni rywale nie będą prezentowali takiej sytuacji jak tutaj dziś obrońcy Kotwicy. No i drugie pytanie dotyczące tego spotkania, o którym tutaj też, też była mowa. Pojawiła się informacja, że pan zadeklarował, że w wypadku niezdobycia dziesięciu punktów w meczach pozostałych do końca rundy poda się pan do dymisji. Co spowodowało, że, że pada z pana, z pana strony taka deklaracja, no bardzo tutaj mocna.
Znaczy nie zgodziłbym się z tym, że nie stwarzaliśmy sobie tych sytuacji, tak? Bo te sytuacje sobie stwarzaliśmy, bo samo to, że zrobiliśmy, wywarliśmy pres na przeciwniku i wiadomo, że wtedy drużyna się gubi, tak? Jeżeli widzi, że drużyna przeciwna idzie do przodu, prze jest, jesteśmy wszyscy blisko, jesteśmy w stanie odebrać tę piłkę i tak też się w tym meczu to odbyło, tak? No w pierwszej połówce już mieliśmy jeszcze przy zero zero sytuację, gdzie wychodziliśmy cztery na jeden. Nie potrafiliśmy tego wykorzystać, także sytuacja Paweli bardzo dogodna, bo w zasadzie no, mógł włożyć tą piłkę już do bramki. No ale mam nadzieję, że z meczu na mecz będzie coraz lepiej, bo potrzebne było to zwycięstwo im przede wszystkim, bo nie jest prosto żeby mieć spokojną głowę, jeżeli dziewięć kolejnych meczów się nie wygrało, prawda? No i przede wszystkim, tak jak wspominałem w poprzednich meczach, na poprzednich konferencjach, że no najbardziej raziła ta nieskuteczność, bo sytuację mamy w każdym meczu, tylko gdzieś ta blokada była, tak? Jeżeli chodzi o to drugie pytanie, tak, prawda, prawdą jest, że zadeklarowałem się tym, postawiłem sobie sam e, taki wynik, że te dziesięć punktów, bo ja wierzę w tą drużynę, wierzę, że jest w stanie osiągnąć taki wynik. Ten bilans dziesięciu punktów jest realny. Myślę, że ten, ten mecz da im więcej troszeczkę spokoju i takiej pewności siebie, bo przede wszystkim chodzi tutaj o tą pewność, tak? Wykorzystywania błędów przeciwnika, bo wiadomo, że piłka nożna jest grą błędów, tak? To nie jest tak, że weźmie się piłkę i od bramki do bramki przejedzie i strzeli się, tak? To wszystko to zależy od tego, że jak wywrzemy ten, tą presję na przeciwniku, to przeciwnik się gubi, tak? I dochodzimy do tych sytuacji, tylko że musimy je wykorzystać.
Ale tutaj nie usłyszałem do końca odpowiedzi na swoje pytanie, bo ja, ja spytałem, y, dlaczego zdecydował się pan podjąć taką deklarację, że w wypadku nie, nie odniesienia, nie zdobycia dziesięciu punktów poda się pan do dymisji, co tutaj spowodowało?
To znaczy, ja powiedziałem tak, powiedziałem przed chwilą panu tak, że tak, zadeklarowałem się, tak, bo jestem ambitnym człowiekiem i tak jak powiedziałem, że wierzę w tą drużynę, jeżeli nie zdobędę tych trzech punktów, podam się do dyspozycji zarządu. Bo ja wierzę w tą drużynę. My, pomimo to, że tych dziewięć kolejnych meczów nie wygraliśmy, ale mieliśmy swoje sytuacje, brakowało tej skuteczności. Mam nadzieję, że teraz po tym zwycięstwie te głowy będą już bardziej chłodne i zachowamy zimną krew w polu karnym przeciwnika i będziemy wykorzystywać te sytuacje, które sobie wypracujemy. Także nie ma się tutaj czemu dziwić, tak? Była taka sytuacja, jaka była, że tych punktów brakowało. Jest koniec rundy, także ja wierzę bardzo, że te dziesięć punktów zrobimy, zdobędziemy.
Dziękuję bardzo. Kolejne pytanie.
E, czym była spowodowana absencja, znaczy wysłanie na trybuny e, dwóch członków Rady Drużyny i ostatnio dobrze dysponowanego Olka Tomaszewskiego? Tak, to trochę dziwna decyzja, szczerze mówiąc.
Znaczy, dlaczego dziwna?
Znaczy, no, no chciałem, chciałem poznać przyczynę, może w ten sposób.
Zawsze tłumaczę na każdej konferencji, że dyspozycja w danym tygodniu poszczególnych zawodników pretenduje ich do pierwszego składu, tak? Tu akurat y, też bym się nie zgodził, że Olek był w bardzo dobrej dyspozycji, bo ostatnie dwa mecze troszeczkę słabiej zagrał, tak, że mamy wyrównany skład i każdy z nich chce grać, tak? Tak jak mówiłem na samym początku, że ten skład jest wyrównany, yy, nie ma problemów, żeby jeden drugiego zastąpił i to w tym dzisiejszym meczu wyszło na korzyść, tak? Zapaśnik, który nie grał w dwóch ostatnich meczach, wyszedł tutaj w podstawowym składzie, strzelił bramkę, tak?
Także tutaj bym się nie dziwił. No a nieraz trzeba dać odpocząć tym, którzy no, nie zrealizowali planów taktycznych w poprzednich meczach, ale to nie ulega wątpliwości, że tylko podnosi poziom rywalizacji w drużynie.
Dziękuję bardzo. Czy mamy jeszcze jakieś pytania?